Panie prezesie, z samorządami jesteście jako banki spółdzielcze od zawsze, ale pytanie, na ile to jest jeszcze biznes, a na ile już tylko misja?
Mhm.
Myślę o tym poziomie zadłużenia samorządu.
Banki spółdzielcze to zawsze jak gdzieś spojrzymy na współpracę z samorządami od wielu, wielu dziesiątków, dziesiątków lat, jak i e, można powiedzieć wieków, bo bankowość spółdzielcza sto sześćdziesiąt lat, samorządy jeszcze dłuższe, to zawsze mamy tę samą ideę i ten sam cel. Jesteśmy po to, żeby spełniać oczekiwania lokalne, bo jesteśmy bankowością lokalną, tak jak samorządy, realizować potrzeby, tak, jak i rozwijać lokalnie e, dan, dany, dany teren wespół z samorządami. Ja zawsze jak gdzieś patrzę na banki spółdzielcze, to banki spółdzielcze dla mnie z samorządami to to jest naturalny partner, tak? Z jednej strony występują pewne kreacje potrzeb lokalnych samorządów, gmin, miast, województw, a z drugiej strony jest ten bank osadzony od wielu, wielu lat, którego tylko, i, tylko jedno spojrzenie jest ważne, wa-, ważny rozwój lokalny. I ja twierdzę, że tę część trzeba podzielić na dwie sprawy, bo pan powiedział o biznesie, tak? Że jak ten biznes można kreować dalej, ale ja dzielę biznes banków spółdzielczych razem z samorządami, działalność, partnerstwo na dwie części. Jedna biznesowa, to są obligacje, kredyty, yy, prowadzenie rachunków, współpraca z przedsiębiorstwami lokalnymi, tak, samorządowymi, ale z drugiej strony to jest kapitał społeczny, tak, czyli ta działalność społeczna, która jest zawsze zapominana przez dokładnie różne, różnego rodzaju y, inicjatywy y, lokalne, tak, gdzie dożynki mamy, wsparcie młodzieży, rozwój tych młodzieży, rozwój też y, lokalny y, y, mieszkańców będących tam na terenie.
Sport, kultura, oświata. Ale jako grupa wspieracie również Speedway i z dobrymi wynikami.
No, wspieramy wiele innych rzeczy, tak? Wspieramy speedway, piłkę i e, koszykówkę, siatkówkę. To jest, to są te potrzeby, które wychodzą z lokalnej, e, z lokalnych oczekiwań, tak? I my je realizujemy. I te dwie rzeczy, tak? Biznes, banki spółdzielcze, e, kapitał społeczny dają dopiero ten potencjał wspólnego działania, który widzimy później w efekcie rozwoju e, terenu lokalnego, tak? Czyli gminy, czy miasta, bo to jest właśnie ten, e, to jest to, co chcemy robić. Jakie wyzwania? Wyzwanie dla mnie jest tak naprawdę bardzo duże, jeżeli chodzi o te na-, następne lata, bo wiemy o tym, że współczynnik, tak, sto pięć miliardów dostaliśmy.
Nowa perspektywa finansowania stawia nowe zadania.
Wiemy doskonale, że samorządy już nie mają takich możliwości jak wcześniej, tak? Gdy współczynniki zadłużenia są bardzo wysokie, w wielu wypadkach przekraczają już ten próg i należy tu poszukiwać innych, innych rozwiązań, rozwiązań, gdzie możemy optymalizować, tak? Kierunkowo, tak, pożyczki czy leasing, który nie będzie obciążał długu, a takie rzeczy się dzieją, tak? Jednym z takich najnowszych produktów to jest leasing nieruchomości komunalnych, który nie wpływa na wskaźnik długu, a pozwala, tak, dokładnie, tak jest, tak, a pozwala rozwinąć się samorządowi.
Czyli rozumiem, to jest szansa dla samorządów, które osiągnęły próg zadłużenia, ten ustawowy. Dziękuję bardzo.